Tylko w Kłobucku. Radiowa S P dwójka.
Klasy pierwsza A i pierwsza B serdecznie zapraszają do wysłuchania audycji radiowej z okazji Dnia Mamy. Kim jest ta miła pani? Zgadnijcie, moi kochani. Chorym poprawia poduszki, choć nie jest pielęgniarką. Smaży wspaniałe racuszki, choć wcale nie jest kucharką.
Ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd. Nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec. Nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz.
Uczy nas różnych robótek, choć nie jest panią ze szkoły. I zna lekarstwo na smutek, od razu jesteś wesoły. Wkłada nam od niechcenia cukierek w kieszeń fartuszka. Spełnia nasze życzenia jak dobra wróżka.
A kiedy wkłada sukienkę nową i uśmiech oczy jej rozjaśnia, to myślę, a może to królowa na chwilę wyszła z baśni? A to jest przecież moja mama, tylko rysunek ją pomniejsza, ale jest przecież taka sama, tylko że dużo ładniejsza.
U mamy, kto nie wierzy, robi błąd. Nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec. Nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz.
Dzień Matki w Polsce i na świecie to jedno z ważniejszych świąt w roku, obchodzone jest w niemal stu czterdziestu krajach. W niektórych jest uznany jako święto narodowe, a zarazem jest dniem wolnym od pracy. W różnych krajach ten dzień obchodzony jest z nieco innych powodów, a jego początki również są zupełnie różne. W Polsce święto mamy przypada dwudziestego szóstego maja. Data ta obowiązuje od tysiąc dziewięćset czternastego roku. Prawdopodobnie wtedy właśnie po raz pierwszy był świętowany.
Pomysł na kultywowanie matki zrodził się już w czasach starożytnych. Wielbiono wówczas matki boginie, które miały być symbolami urodzaju i płodności.
Dzień Matki na świecie obchodzony jest w marcu, maju, a nawet w lutym. W niektórych państwach, takich jak Bułgaria, Armenia, Mołdawia, Rosja, Serbia, Słowenia, Wietnam, Maroko, Białoruś, Dzień Matki obchodzony jest razem z Dniem Kobiet ósmego marca. Kraje arabskie świętują Dzień Matki w większości dwudziestego pierwszego marca.
czyli w pierwszy dzień wiosny, a na przykład w Norwegii święto wypada w drugą niedzielę lutego.
W Hiszpanii, na Litwie, na Węgrzech, w Portugalii Dzień Matki świętuje się z kolei w pierwszą niedzielę maja. W U S A, Australii, Japonii, Kanadzie, Kolumbii, Grecji, Turcji, Niemczech, Czechach, na Ukrainie, na Słowacji. Dzień Matki obchodzi się zawsze w drugą niedzielę maja. A we Francji, w Tunezji oraz w Szwecji Dzień Mamy wypada w ostatnią niedzielę maja.
W szczególny sposób myślimy wtedy o naszych mamach. Dziękujemy za trud wychowania i poświęcenia. Często wręczamy im prezenty, laurki, kwiaty albo czekoladki, a starsze dzieci zapraszają swoje mamy na kawę lub ciastko do kawiarni. W polskich szkołach i przedszkolach odbywają się przedstawienia dedykowane właśnie mamom. Dzieci mogą w taki sposób wykazywać swoją wdzięczność i miłość do nich.
Wielu poetów pisało i nadal tworzy wiersze o mamie. Autorzy tekstów piszą o niej piosenki, a artyści malują ją na portretach.
Mamo, muszę to powiedzieć ci. Wyglądasz tak pięknie dziś i wczoraj, i jutro, i przez całe życie jesteś najpiękniejsza. Chcę dać więcej od siebie, więc rozchmurz się i nie martw się, bo teraz będzie tylko, tylko i tylko lepiej. Lepiej. Przecież mamy siebie.
Mama to miękkie ręce. Mama to melodyjny głos. Mama to samo dobro i sama przyjemność. Coś, co dobrze jest mieć w każdej chwili życia koło siebie, gdzieś na horyzoncie.
Moja mama jest jak wiosna, taka piękna i radosna. Kocha mnie, ja o tym wiem. I ja, mamo, kocham cię. Dam ci gwiazdy, słońce, niebo. Dam ci kwiatów bukiet wielki. Potem uśmiech wielki całus. Nawet oddam ci cukierki. Moja mama jest szczęśliwa. Kiedy jestem taki grzeczny, wtedy palcem mnie kiwa, nawet palcem tym serdecznym.
Mamo, chciałem ci przynieść latający dywan i kaczkę, która znosi szczerozłote jajka, żebyś żyła beztrosko, wesoła, szczęśliwa, lecz takie dziwy znaleźć można tylko w bajach. Lecz dzisiaj za twe troski, trudy, poświęcenia, za twą miłość nigdy niezachwianą, mogę tylko twą szyję otoczyć ramieniem i szepnąć ci do ucha: dziękuję ci, mamo.
Wszystkie dzieci, młodsze i starsze, dzisiaj składają swoim mamom życzenia.
Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam.
Mamo, dziś twój dzień, więc wskakuj w sukienkę i baw się, że hej. Niech wszyscy dzisiaj będą dla ciebie kochani i krzyczą, ale szałowa ta pani.
Kocham cię, mamo, za cudowne opowiadane bajki, za puszczane ze mną bańki, za radość do życia i cudowne przeżycia. Moje serce dla ciebie bije. Nie przestawaj się cieszyć życiem, nawet na chwilę.
Szczęścia, zdrowia, miłości. Samych w życiu chwil radosnych. Żadnych smutków, nic zwątpienia. Niech się spełnią twoje marzenia. Kochana mamo, żyj sto lat.
A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.